Warrior's back.
Chcę zobaczyć w górze jeszcze więcej rąk. Chcę usłyszeć głosy, co pięknie brzmią. Chcę zaśpiewać z wami piosenkę mą. Zaśpiewajcie z nami chętnie ją. Mówię to do każdego z was. Podnieście ręce na raz. Bo powiem to wprost. Podnieście ręce i głos. Podnieście ręce i głos.
Siemanko, z tej strony Sillena, ze mną dzisiaj jest Bartosz zero cztery.
Cześć.
Przywitaj się! I dzisiaj pokażemy, jak zrobić ciasto. Potrzebne nam będą trzy wiaderka mleka, ustawiamy je tak na górze, jedno jajko i cukier pozyskiwany z trzciny i na samym dole ustawiamy trzy pszenice. I tak nam wychodzi ciasto. Dostajemy z powrotem wiadra. Zrobię jeszcze jedno ciasto, żeby wam pokazać. Bartosz, jesteś głodny? To weź tam gdzieś tam pobiegaj, żeby ci głód spadł.
Nie. Dobrze.
Tak robimy właśnie ciasto i jeszcze powiem... Aj, no nie mam mleka. Dobra, trudno. Ale pobiegaj i tak tam. Dobra, chodź tu koło twojego domku. Tutaj tak, tutaj, tutaj, tutaj.
Już biegnę.
No i tak, yy, ciasto stawiamy sobie tak. Nie masz głodu? Weź to, pokaż, jak to się je. Klikamy prawym przyciskiem i tutaj nam właśnie z, ten, zabiera to ciasto, a jak je zniszczymy, to nic nie otrzymujemy. No dobra, to teraz się ustawmy i tak. To by było na tyle w tym poradniku. Proszę o komentarze, lajkowanie, oczywiście jeżeli wam się podobanie, podobało. Więc proszę o komentarze, lajkowanie i subskrybowanie. Na razie i cześć!